Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Zapraszam na grę ARA History Untold. Jest to gra, która została stworzona przez studio Oxide Games, w której pracuje wielu byłych pracowników Firaxis, czyli tej firmy, która zrobiła Cywilizację i robi w dalszym ciągu. Wydawcą gry jest XBOX Game Studios, od którego dostałem darmowy egzemplarz, za co bardzo dziękuję. Miałem też czas się trochę w tą grę zgłębić i chciałbym teraz zacząć małą serię z tej gry. Zobaczymy, jak długo ona będzie prowadzona. Mam nadzieję, że długo, mam nadzieję, że zainteresowanie będzie duże, ale to się wszystko okaże. Także zaczniemy sobie od trybu jednoosobowego oczywiście. Weźmiemy sobie nową grę i weźmiemy sobie oczywiście i tym razem naszego Mikołaja Kopernika, który ma swoje właściwości, zapewnia wiele bonusów do badań. Do tego dostajemy dwóch handlarzy więcej. Mamy 25% szybkości budowy w twojej stolicy. Można by się było zastanowić, czy nie zrobić One City Challenge, bo to do tego nakłania, żeby nie robić tak strasznie dużo miast. Szybkość budowy o 25% to jest dużo, to jest naprawdę dużo. Tego szybsza produkcja rzemieślnicza, plus 10% badań na turę w stolicy. To jest też ok, ale to można mocno zboostować. Gorzej z produkcją. Jego kreatywność plus 10 jednostek zamożności we wszystkich miastach. Na początku, jak nie ma się odpowiedniego ustroju społecznego, wtedy w zasadzie to nie ma żadnego znaczenia, dopiero później zaczyna to mieć. Ok, wybierzemy sobie nasz zielony kolor, wybierzemy trudność. Jaką trudność wybierzemy? Trudność sobie wybierzemy minimalne premie i bardzo wroga sztuczna inteligencja. Albo minimalne premie i trochę wrogiej sztucznej inteligencji. Może zróbmy sobie książę na początku. Do tej pory grałem naprawdę tutaj to, co oni polecali, normalna, ale zróbmy tutaj sobie wyższy poziom trudności. Weźmy sobie książę, wygenerujemy nową mapę. Załóżmy, niech będzie 12 nacji.
Poza tym ustawienia mamy takie, że będzie limit tur do 300. Nie sądzę, żebyśmy dłużej grali niż 300 tur. Usuwanie graczy też zrobimy. Możliwe, że my będziemy z tymi graczami, którzy będą musieli walczyć o to, żeby nie zostać usunięci z gry przez to, że mamy za mało prestiżu. Roślinność, wszystko zrobimy sobie na średnią. Co tu jeszcze jest? Duża albo niewielka. Ok. Utwórzmy grę. Jedźmy w takim razie. Generuje się mapa. Tury są rozgrywane równocześnie tylko wtedy, gdy wszyscy przywódcy zakończą wydawanie rozkazów i klikną zakończ turę, zostanie ona przetworzona i wykonana. To jest dokładnie ta specjalność tej gry, że to, co robimy, nie jest wykonywane od razu, tylko się planuje rozkazami i po przejściu do następnej tury dopiero w tym momencie wykonywane są te rozkazy i są te rozkazy wykonywane przez wszystkich. No to ma ciekawe zastosowanie. Trzeba o tym pomyśleć. Czasami jest denerwujące i to wam powiem w pewnym momencie dlaczego, ale zobaczymy. Rozpocznij. Poszukiwacz kosmosu, Mikołaju Koperniku, wizjonerze gwiazd, twoi poddani czekają, mając bezkresne niebo jako płótno i tajemnice niebios czekające na eksplorację. Twoi ludzie są przygotowani do odkrycia tajemnic wszechświata. Poprowadź ich na nowe wyżyny wiedzy i odkryć oraz ku przyszłości tak jasnej jak gwiazdy tańczące na niebie. O, mamy ciekawy start. Mamy ciekawy start w takiej zatoce. Mamy naszą Warszawę, mamy tutaj dość dużo żywności. Jakie mamy tutaj zasoby? Mamy kukurydzę. Czy kukurydza daje ziarno? To jest pierwsza sprawa. Tak, kukurydza daje ziarno, czyli będziemy mieć ziarno. Super. <laughs> Będziemy mieć ziarno. Poza tym tutaj coś tu jeszcze jest. Winorośla. Będziemy mieć wino. Musimy fermentację wynaleźć. I cóż tutaj jeszcze mamy? Nic takiego większego nie ma. Mam nadzieję, że tutaj jest 5 stref. To by było piękne miejsce na zrobienie takiego terytorium z farmami. No i tu możemy też od razu coś sobie wyszukać. Załóżmy, że przejdźmy. Ach, tu jest jeszcze coś. Nie, tu nic nie ma. Znaczy chodzi mi o to, że jakieś surowce. Tu jest jeszcze surowiec. Skorupiak, który nam daje Kamienie szlachetne, sól albo żywność, chociaż żywność się tutaj raczej nie opłaca z tego zdobywać. No dobra, czyli tak, przejdźmy sobie naszym zwiadowcom. Tutaj w tym momencie zapraszam na mój film o rozpoczęciu gry. Tam wszystko jest dokładnie wytłumaczone, jaki jest interfejs, jakie są rzeczy ważne, jak złożona jest mapa, z czego się składa i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest w tym filmiku, takim krótkim. Tutaj już nie będę do tego wracał, tutaj będziemy po prostu grać. Także przejdźmy sobie tutaj i teraz w Warszawie zobaczmy, co zrobić. Oczywiście tutaj mamy 5 stref i to mi się bardzo podoba. Do tego mamy tutaj, uczta jest też piękna. Żeby ucztę mieć, zobaczmy, jak tu jest z żywnością, jest średnio, czyli wydamy sobie majątek i wydamy sobie majątek minus 2. Tu już majątku wydawać nie będziemy, bo będziemy na minusie, prawie na minusie. Także niech robi sobie tą ucztę, to jest ok. I tutaj można naprawdę się zastanowić, tak, nad tym, kiedy będzie następny teren, terytorium, region. Następny region, zgodnie z tym, co tu jest napisane, będzie za 12 tur, czyli to jest dość sporo. Wydaje mi się, że mimo wszystko postawimy sobie jako pierwszy projekt, zrobimy sobie warsztat, żeby produkować w tym momencie mamy możliwość produkowania tylko jednej, jedynej rzeczy, to są kosze. Kosze są o tyle fajne, że zwiększają produkcję w mieście o 1. Jeżeli chodzi o produkcję w mieście, to jest bardzo ważne, to 1 to jest w zasadzie 10% w tym momencie, bo w tym momencie mamy tego 10 tutaj. Dlatego coś takiego by można było sobie zrobić. Alternatywą, która jest najprawdopodobniej lepsza, jest zwiadowca. Także chyba sobie zrobimy drugiego zwiadowcę. Jeden pójdzie w jednym kierunku, drugi pójdzie w drugim kierunku i będziemy sobie tutaj zwiadować. Czy jak to się to nazywa. Możemy zobaczyć, co tu jest. Udało ci się założyć miasto. Przez to mamy jeden punkt prestiżu. Zaczynamy z jednym punktem prestiżu. Najprawdopodobniej nie jesteśmy ostatnimi, przez to odnaleźliśmy skrytki i jedziemy dalej, bo chyba więcej w tym momencie się tutaj zrobić nie da. Udogodnień nie możemy ustawić. Tu nie budujemy na razie. Jest ok. Pierwszym naszym priorytetem powinno być tutaj ta kukurydza.
Bo żywność mamy na razie na +2, czyli trzeba uważać. Także on przeszedł, ale jeszcze nie odkrywa, co w tej skrytce jest. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Teraz możemy wybrać sobie nową technologię. I tak jak mówiłem w poradniku, wydaje mi się, że to na samym początku jest dobre z tego powodu, że spichlerz możemy mieć przez to, że będziemy mieć ziarno, bo mamy kukurydzę. Ale ważniejsze jest to, że można zrobić magazyn zbożowy. I ten magazyn zbożowy będziemy mogli produkować. Tu jest napisane. Wyprodukowano spichlerz, młyn i wiatrak, czyli musimy spichlerz wybudować. Można też chleb robić. I odblokowuje zasoby, pozyskiwanie zasobów ryżu. Drugą alternatywą jest produkcja lin z powodu tego, że jest obóz drwali. Trzeba zobaczyć, gdzie tu jest dużo drzewa. Dużo drzewa jest tu, tu, tu albo tu. I taki obóz drwali by też nam się przydał, ponieważ drzewa też dużo nie mamy. Nie mamy ani żywności, ani drzewa. Także weźmiemy sobie może tutaj w pierwszej kolejności to przechowywanie ziarna i weźmiemy sobie tutaj, pójdziemy dalej. Tutaj zebraliśmy 15 do żywności. Mogłoby być coś fajniejszego, no ale tak wyszło. Tutaj mamy ryby. Też fajna sprawa. Solone ryby są świetne w tej grze. Jedźmy dalej. Produkujemy, produkujemy. Zaraz będzie nasz człowieczek za ile? Za 3 tury. Także jeden pójdzie sobie w jedną stronę, drugi pójdzie sobie w drugą stronę. Och, o, i teraz jest właśnie ważne. Zrobiłem ruch, ale mi się on nie podoba. Mogę sobie ten rozkaz wrócić. I zaatakujemy tutaj tego tygryska, tą pumę. No, to on nas troszeczkę poharata, ale będzie dobrze. Będzie dobrze, moi mili. Jedźmy dalej. Tak, straciliśmy gdzieś 1/3 zdrowia, ponieważ on miał siłę 2. Nie przysłano żadnych rozkazów. No, nawet więcej straciliśmy. Straciliśmy połowę życia. Ale dostaliśmy za to jedno futro, jedną ucztę i 10 żywności. Już jedną ucztę mamy, także to jest fajnie. Czyli weźmiemy tutaj od razu tą ucztę, wrzucimy, która da nam 25 jednostek rozwoju w mieście, plus 5 jednostek żywności w mieście i plus 10 jednostek szczęścia w mieście. Szczęście jest nam szczególnie potrzebne i rozwój w mieście, czyli będziemy szybciej przechodzić do następnego, że tak powiem, levelu. Weźmy sobie to. To jest, zużywa się po 10 turach.
Także to mamy ogarnięte. Wróćmy z mapie. Mamy za jedną turę mamy naszego skauta. Tym idziemy dalej. Ma połowę życia i jest ok. Nie jest źle. Patrzmy, co tutaj nam się odkryło. Żadne znajdźki się nie znajdują. Teraz wybierzemy projekt. Pytanie jest tak, za 4 tury przechodzimy na następny level, czy będziemy mieć dodatkowe terytorium? Zróbmy warsztat. Zróbmy warsztat. Zrobimy warsztat tutaj. Do tego tym przejdziemy sobie tutaj na północ. Wytworzono jedną ucztę, czyli mamy kolejną ucztę. Bardzo dobrze. Wzmocnienie uczta zużyj premię aktywowana do miasta Warszawa. Zgadza się. I jednostka jest bezczynna. Też się zgadza i zaraz sobie tutaj poradzimy. Z tymi kotami nie będziemy tutaj walczyć. Tu wygląda, że tu jest... Czy to jest rzeka? Przejdźmy tu, zobaczmy. Bo rzeki są też w tej grze. One dodają żywność do terytoriów. No i tutaj widać tą grafikę ładną, jak ptaki sobie tutaj latają i chcą tej uczty, którą przygotowujemy właśnie. Wielkie palenisko. Niech robi dalej wielką ucztę. Chociaż możemy też zacząć. Jedną mamy. Zróbmy jeszcze ucztę. Niech robię ucztę. Jest ok. Jedziemy dalej. Ten tutaj odkrywa. O, tu jest dużo do odkrywania. Świetnie. Ten tutaj zobaczył i to wygląda na rzekę, tak. Tutaj jest coś do zebrania i tu jest coś do zebrania. Przejdźmy tutaj. Można już też się rozglądać, gdzie postawimy drugie miasto, bo też można od razu w zasadzie postawić drugie miasto. I mamy jeszcze surowce, ponieważ taki settler kosztuje troszkę. Tu jest napisane, co zauważyliśmy: skrytkę pełną zapasów, użyj zwiadowcy i tak dalej, to wiemy. I mamy pierwsze badanie zakończone, przechowywanie ziarna. Tak jak mówię, można wytworzyć magazyn zbożowy, który jest udogodnieniem dla naszych miast i by nam dał plus 30 jednostek żywności w mieście, to jest dużo. Plus 30 jednostek rozwoju w mieście, to jest mega dużo. Efekt utrzymania utrzymuje się przez 10 tur, dokładnie. Czyli tylko żeby to zrobić, potrzebujemy spichlerz.
A żeby mieć spichlerz, potrzebujemy go wybudować. Także to wszystko powoli. Ziarno ryżu odblokowane. Ten tu będzie odkrywał. Ten tu odkrył. Teraz możemy nową rzecz zrobić. Tutaj bym zrobił produkcję lin z powodu na to, żeby mieć obóz drwali. Świetnie. Ten coś już znalazł. Zaraz zobaczymy, co to było. Udało ci się zebrać skrytkę z zapasami, która zawierała 20 materiałów. Świetnie. Dwie sztabki metalu i jeden materiał rzeźbiarski. Materiał rzeźbiarski, można też sobie podejrzeć, jest używany do wytwarzania na przykład doniczki ceramicznej. Tych będziemy dość dużo potrzebować. Do betonu później, posągów, do wazonów, do rzeźb, do kadzielnicy. Wszystko to w przyszłości. Na początku będzie doniczka ceramiczna. Proszę zobaczyć, żeby ją dostać, potrzebne jest, odblokowuję za pomocą technologii monument, kamieniarstwo lub ceramika. Wszystko można zobaczyć, dowiedzieć się, co gdzie jest zbierane i produkowane i dostępne. To tutaj mam jeszcze, twoje miasto osiągnęło nowy przełom w dziedzinie populacji. Ok. I teraz wybieramy sobie kolejny teren. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery. No cztery jest. Jest ok. Możemy z tym działać. Także przejdziemy sobie, wybierzemy sobie ten teren. Twierdzimy go. Tutaj mamy, tak jak mówię, tą naszą kukurydzę. I warsztat się za 3 tury zrobi. Warsztat możemy nawet przyspieszyć teoretycznie. Kosztuje 54 zł. To jest sporo, jak na ten moment. Ale dostajemy złoto i nie tracimy złota, dlatego możemy sobie na to pozwolić. Także warsztat będzie za jedną turę. Dajemy w tej chwili rozkaz, że ten warsztat musi być wykonany. Tak samo jak dajemy <clears throat> rozkaz, że to terytorium jest przyłączane. W tym momencie nie można z tego terytorium jeszcze korzystać, dopiero w następnej turze tak będzie. To jest czasami denerwujące, szczególnie jak się ma dużo miast, bo nie wiadomo, w którym mieście to terytorium zostało w końcu przyłączone i trzeba szukać. Przy połączeniu tego terytorium dostaliśmy to, co jest tutaj napisane. 3 żywności, jedno drzewo, jeden materiał, dwa materiały, przepraszam, i dwa pieniążki. Dobra. Także tutaj zrobiliśmy nasz projekt i tutaj mamy Strefy. To można sobie wybrać jeszcze inne rzeczy, to będziemy robić później. Ale strefy są ok, bo tutaj widać, co można gdzie wybudować, szczególnie jeżeli są specjalne surowce. A tu jest specjalny surowiec, można sobie na to kliknąć i zrobić tutaj farmę. Także farma będzie tutaj robiona, trwa 6, no 5 tur jest tutaj napisane. Można sobie też zakolejkować kolejne rzeczy. To też jest w zasadzie dobre, jeżeli się ma dużo miast, można sobie zakolejkować wiele rzeczy i wtedy nie trzeba się tym martwić. Ale teraz będziemy troszkę robić micromanagement taki na maksa. Także to mamy zrobione. Tutaj mamy zauważysz skrytkę pełną zasobów. To jest tutaj, to jest tam pewnie zauważyliśmy. To będzie odkrywana dopiero w przyszłej turze. Udało Ci się zebrać skrytkę z zapasami, która zawierała 50 majątku. 50 złota. Pięknie. Poza tym mamy budowa nowego usprawnienia, warsztat zakończona. Teraz musimy wejść na to i powiedzieć, co ma robić. Mamy w tej chwili narzędzia kamienne też do produkowania, nie tylko kosze. Te narzędzia kamienne będą nam potrzebne na przykład do warsztatu. Takie narzędzie kamienne zwiększy nam, jest tutaj na dole napisane, 25% produkcji rzemieślniczej w tym usprawnieniu. Ta produkcja rzemieślnicza bazuje na tym, to tutaj można sobie zobaczyć w tej chwili, ona wynosi 15 i ona jest inna niż produkcja miejska. My mamy produkcję miejską, która jest 13. To jest produkcja miejska stosowana do tego, żeby produkować budynki. Tu się nazywa to usprawnienia. Jeżeli mamy warsztat, on dostaje produkcję miejską i dostaje też bonusy. I właśnie te bonusy są z tych zasobów, na przykład z tego narzędzia kamiennego, albo mogą być też inne bonusy, które będziemy na przykład dostawać tutaj. To też są bonusy. Przyspieszacz produkcji. Dostaje plus 25 właśnie tej produkcji rzemieślniczej. I wydaje mi się, że powinniśmy sobie zrobić właśnie tutaj na początku to narzędzie kamienne. Zobaczymy, czy można to przyspieszyć. Czy można przyspieszacza produkcji tutaj zastosować. Mamy materiały. Fakt, że niedużo, ale tylko jeden materiał na to poświęcimy. Także możemy sobie wziąć jeden materiał i możemy sobie wziąć jedno drewno. I on będzie teraz jedno takie narzędzie w ciągu 4 tur produkował, co nie jest złe.
Ok. Także wróćmy z tego. Jedźmy dalej. Teraz tak, cóż tutaj możemy? Czy tu jest coś ciekawego do odkrycia? To jest ciekawe do odkrycia. I tam powinniśmy pójść. Ok, także to mamy załatwione, to mamy załatwione. Idziemy w następną rundę. Świetnie. Skrytka zebrana. Dostaliśmy 50 majątku. To mi się bardzo podoba. Złoto tutaj w tej grze jest dość ciekawe. Czy są jakieś nowe surowce? Czy ktoś zauważył tu jakieś nowe surowce w okolicy? Bo ja niestety nie. Także tutaj wygląda to niezbyt zachęcająco. Tu jest tylko meteoryt. To już znamy. Tu może coś się jeszcze chowa. Zaraz tam przejdziemy, ale najpierw zbierzmy te wszystkie skrytki. Jedźmy dalej. Odkryto skrytkę. Ok. Jedźmy dalej. Dostaliśmy... A, i dostaliśmy coś specjalnego. Dostaliśmy syrop. Syrop. Zaraz go zobaczymy. 10 żywności i syrop. Syrop jest potrzebny do... Wyprodukowano... Znaczy, to można go wyprodukować w dole fermentacyjnym, w browarze i w destylarni. Na początku będziemy mieć ten dół. I jest używany do wytwarzania wielu rzeczy. Na konserwy, suszone produkty, wypieki, żywność konserwowaną, nawóz. Jak tu widzicie, jest tego mnóstwo. To jest po prostu... Ale też do uczty. Do uczty jest potrzebny. Mamy tylko jeden syrop, także nam się tutaj mocno to nie zmieni, ale na przykład można wejść tutaj. Gdzie jest nasze... Tutaj. Tu jest nasze wielkie palenisko i zobaczyć, gdzie ten syrop. Tu jest syrop. Jeden syrop mamy. Teoretycznie można to dać tutaj zamiast złota. Taki sam efekt, tylko po jakimś czasie ten syrop się skończy i będzie problem. Bo on potrzebuje jednego syropu na turę, czyli to będzie od razu problem. To chyba nie jest dobry pomysł. Weźmiemy sobie tutaj mimo wszystko majątek, a ten syrop zostawimy na coś. Może on jest potrzebny do jakiegoś usprawnienia, do jakiegoś budynku specjalnego. Lepiej sobie takie rzeczy zostawić, że tak powiem, na zapas. Dobra, to jest to jedno. Później dostaliśmy też doniczkę ceramiczną, 2 razy wino i narzędzia kamienne. To mi się bardzo podoba, ponieważ narzędzia kamienne możemy w tym momencie już użyć. Mamy jedno, dokładnie co dostaliśmy. I przez to mamy już 18 produkcji rzemieślniczej.
Ok. To następne to jest albo lina, albo tryb. Z tymi linami zobaczymy, może nam się uda coś też wybudować. Farma będzie za dwie tury. Możemy ją też przyspieszyć, bo kasę mamy. To należy robić i nie jest takie drogie. To kosztuje tylko w tej chwili 27 złota. Takie przyspieszenie. A zawsze jest pozytywne. Wyjmiemy to, wyłączymy. I mamy, proszę Państwa... Aha, ten idzie dalej. Żadnych surowców, niech idzie tutaj. Nasz kolega niech idzie w tym kierunku. Ok. Także zachęcam naprawdę czytanie tutaj, co jest po prawej stronie, bo to bardzo mocno pomaga. Wytworzono jedno narzędzie kamienne. Później, że to naprawdę będzie tego mnóstwo tych informacji, to jest trochę tak jak w Humankindzie, też po prostu tych informacji było tak dużo, że człowiek tak po prostu już nie miał siły czytać. Ale na początku to jeszcze jest możliwe. Wytwarzanie jednego narzędzia kamiennego, ok. Zauważasz skrytkę, ok. Budowa nowego usprawnienia farma zakończona, to bardzo ciekawe. I tutaj możemy zobaczyć, czy coś mamy. Pług by nam się przydał, pługu nie mamy. Taki pług też można sobie znaleźć. Tutaj to, co wkładamy w to miejsce, to jest tylko jednorazowo. To nie co tura idzie, tylko to jest jednorazowo. I to jest właśnie fajne z tego powodu, że to nie zużywa cały czas tych narzędzi. No i ta farma wygląda całkiem dobrze i robi ziarno. Robi ziarno. I w tym momencie zrobiłbym następującą rzecz. Kiedy będziemy mieć kolejny wzrost? Za 11 tur. Dobrze by było zrobić spichlerz. Pytanie jest, czy to ziarno mamy. Zróbmy sobie tutaj, kliknijmy i tu jest napisane spichlerz. I ziarna jeszcze nie ma. Ziarno będziemy mieć za dwie tury. Także za dwie tury zrobimy sobie tutaj spichlerz. A do tego czasu musimy wymyśleć jakieś inne zadanie. Możemy sobie zrobić osadnika. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobra sprawa, żeby mieć dwa miasta. Pytanie jest tylko, gdzie to miasto postawić. I To pytanie odpowiemy sobie już w następnym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę i jeżeli ktoś jest skłonny i nie zrobił jeszcze subskrypcji kanału, to oczywiście do tego zachęcam. Jeżeli ktoś chciałby dać łapkę w górę, to bardzo miło, zwiększy zasięgi tego filmu i poprawi samopoczucie twórcy. I poza tym zapraszam oczywiście do naszego Discorda, jeżeli ktoś chce się przyłączyć do naszej społeczności. Poza tym pozostaje mi tylko powiedzieć cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.